Dziś mam zaszczyt przeprowadzić wywiad z panią dyrektor Hrubieszowskiego Domu Kultury. E, Od kiedy istnieje Hrubieszowski Dom Kultury?
Dzień dobry, witam. Nazywam się Emilia Feliksiak, jestem dyrektorem Hrubieszowskiego Domu Kultury od dwa tysiące piątego roku. Hrubieszowski Dom Kultury w przyszłym roku, w roku dwa tysiące ósmym, będzie obchodził czterdziestolecie. Istnieje więc czterdzieści lat. Na początku był to Powiatowy Dom Kultury, później został Miejskim Domem Kultury. Dom Kultury prowadzi działalność kulturalną dla dzieci, młodzieży i dorosłych miasta Hrubieszowa i rejonu hrubieszowskiego.
E, Ogólnie czym zajmuje się Hrubieszowski Dom Kultury i jakich atrakcji możemy oczekiwać?
Hrubieszowski Dom Kultury zajmuje się szeroko rozumianym upowszechnianiem kultury. W naszych murach spotykają się dzieci na zajęciach plastycznych, muzycznych, wokalnych i tanecznych. Mamy dwadzieścia dwie stałe formy pracy dla wszystkich tych, którzy chcą odwiedzać Hrubieszowski Dom Kultury. Jeżeli chodzi o atrakcje, to mamy dla każdego coś miłego. Jeżeli ktoś zajmuje się plastyką i kocha malarstwo, może brać udział w plenerach malarskich. Jeżeli ktoś lubi imprezy plenerowe, to może nas odwiedzać, robimy koncerty. Mamy taką sztandarową imprezę, która w tym roku będzie po raz jedenasty, Nadbużańskie Spotkania Artystyczne. Jest to wymiana przygraniczna z Ukrainą. Przyjeżdżają do nas zespoły z Włodzimierza Wołyńskiego, z Sokala. W zeszłym roku po raz pierwszy gościliśmy zespół z Iwanicz. Także wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Oprócz tego po raz pierwszy w roku ubiegłym zorganizowaliśmy wakacje pod hasłem Hrubieszowskie Hawaje. W roku bieżącym zorganizowaliśmy ferie dla dzieci, Skarby Oposejdona. Są to takie, jest to taki cykl imprez dla naszych milusińskich po to, żeby mile spędzili czas wolny od nauki w czasie wakacji i ferii zimowych. Na rok bieżący przygotowujemy niespodziankę. Chcemy w czasie wakacji zaprosić wszystkie dzieci na nasz wielki festyn indiański. Będzie to miasteczko indiańskie, więc wszystkich chętnie, chętnych zapraszamy do nas, weźcie udział w naszych wakacjach.
Dziękuję pani bardzo za wywiad.